W dzisiejszym odcinku zagram a dzisiaj ze mną jest...
Błękit.
Tak, po raz pierwszy na kanale Błękit. I otóż dzisiaj zagram sobie w Minecrafta, konkretnie w Bed Wars i przetestujemy sobie glitch texture packa. Tak, jak już widzicie, po pasku wygląda on naprawdę mega kozacko. Zagramy sobie dzisiaj w Bed Warsy, przetestujemy tego texture packa, ocenimy go. Błękit, chciałbyś coś może jeszcze powiedzieć?
Tak, Amber.
To głośniej mów.
Amber to dobry youtuber. Masz.
Zgadza się, jestem dobrym youtuberem, więc za to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję.
Tak. Tak.
Lecimy teraz z daily, uwaga, pod dzisiejszym odcinkiem zostawcie 3 łapeczki w górę i jutro się pojawi kolejny odcinek.
Nie zapomnij, tak. Dzwoneczek. Tak, dzwoneczek.
3 łapki i jutro kolejny odcinek, więc intro! A więc jesteśmy już w gierce i jak widzicie mamy jaki kolor czerwony, otóż to Błękit, masz może jakiś kanał czy coś, żeby zaprosić?
Tak, Blackit, normalnie, błękit.
Tak, link w opisie będzie, więc my sobie kupujemy szybko wełnę, jak widzicie, wow, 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 ale sklep wygląda naprawdę mega kozacko, jak widzicie, mieczyk tutaj, wiadro wody, wygląda wszystko przekozacko na tym teksturpaku. Mieczyk drewniany też wygląda kozak, ekwipunek, wow, to w ogóle jest jakiś symbol fajny. Nie, to wygląda po prostu sztos według mnie, naprawdę, teksturpak myślę, że no naprawdę bym bardzo dobrze ocenił, chociaż ocenimy go na końcu odcinka. Wow, wełna też wygląda nawet w miarę spoko. Jak tam ci idzie? Ty też masz tego teksturpaka włączonego, więc u nas obydwu go widzimy.
Tak.
Chociaż ja może się trochę szybciej pobuduję.
Buduję się do góry, do góry, do góry, do góry, bo się buduję.
Musisz dojść, musisz dojść, dasz radę.
Co jest?
No widzę, jak się budujecie we dwójkę tutaj. Dobra, lecę już do was spokojnie. Kupię sobie tylko szybko wełnę, kilof, dobra, lecę. Mam wszystko pokupywane, wełna jest, narzędzia są, różowi ich podjeżdżają ogólnie.
No.
Dobra, już myślałem, że nie można tam bloków stawiać, ale dobra, udało się całe szczęście. Nie mają beda, nie mają beda.
Lecę, lecę, lecę.
Nie mają beda.
Nie ma będę, dobra, widzę.
Jeden nie żyje, drugi też prawie.
Dobra, widzę, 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 fajna jest.
Dobra, drugi się trochę lepiej klepie, ale miałem po prostu loa, może dlatego.
Dobra. Dojeżdżam go.
Więc dasz radę go porobić. I ta myszka w tle, jak ją słychać teraz. Jak nawalasz, tak, bo my ogólnie razem nagrywamy obok siebie, więc no tak jakby trochę...
Idzie jeden, schowałem się. Idzie jeden, schowałem się. Widzę jednego. Nick, tutaj patrz.
Dobra.
Kolejny, dwóch na mnie. Idą do nas idą.
A u kogo ty? A tu u nas jest?
Do nas idą górą.
Gdzie ty jesteś?
Górą idą do nas.
U kogo ty jesteś?
O tutaj, za tobą jestem. Do nas idą.
Ty jesteś u białych?
Tak. Do nas idą, cofaj się.
Ja ich zniszczę. Oni beda nie mają.
Mhm, no i dobrze. Ej!
A bo różowy idzie do nas!
No mówię.
Myślałem, że biały.
3, 2, 1. Niszczę beda.
Respawn. Nawet ich tu nie ma.
Ej, są! Rozwalili beda.
A tu po lewo jest beta, nie po prawo. Dobra, jeszcze to ugramy.
Tak, mnie już nie ma.
<laughs> Cicho. Ty akurat byłeś największym problemem. Co? Nie byłeś problemem wcale. Wcale.
<laughs>
Powiedziałbym, że idziemy po diamenty. Ale dobra, i tak będę ten odcinek ja montował, więc tym razem Kiku nic tutaj nie powkleja. Więc pójdziemy sobie po diamenty zaraz, zenchantujemy sobie wszystko. Nie no, błagam, nie, tylko nie to.
Tak się rozwalą.
<laughs> Nie zdążyłem powiedzieć. I tak się robi hard.
No to widzimy się w kolejnej gierce.
Ja nie przyzwyczajony, dawno nie grałem. Dobra, tryhardy teraz.
Tryhard, full tryhard mówisz?
Tak, tak.
Dobra, widzowie. W ogóle co to jest za mapa?
Spocę się.
Nie kojarzę jej.
Spocę się, ale tryhard.
Nie, nie kojarzę tej mapy w ogóle.
No rozwalamy ich od razu.
Nie mnie, debilu. Nie mnie, no masz iść na bok.
Wiem.
Ty obuduj beda, ja wykorzystam... A dobra, ja też obuduję beda.
Ja obuduję pierwszy warstwę albo ty.
Obuduj czymś dobrym, a ja idę na nich. Klawisze trwałe. Co?
Co?
Nie można budować tutaj.
Boże, myślałem, że
Zobaczysz na odcinku, to był scam. Postawiłem 4 albo 5 bloków i znikły wszystkie.
kto normalnie wyłączał nadal klawisze trwały?
Jaka normalna dziewczyna gra w Bedwarsy?
Do nas leci, leci!
No tu nie można budować.
Żółty, żółty, żółty leci. Musisz ty go, bo ja nie mam rzeczy. Dobra, essa z nim.
No nie no, źle się patrzyłem.
Dobra, ja go porobię zaraz tutaj.
Jak klika. Klikanie.exe.
<laughs>
O, tu można budować.
Dobra, lecimy na nich. A że go porobię? A że go porobię? Ajajaj, 3 serca.
Na 3 HP, 3 HP.
A im już mnie dużo walił na moście, ja miałem trudniej. Dobra, kilof idziemy ich zniszczyć, czekaj.
Dobra, kupuję wełnę i obudowuję. Oni idą na środek. Nie ma na środku ich. Dawaj, dawaj, szybko, szybko. Pomarańczowi też na nich idą.
Poszedł.
Nie żyje. Kurde, już pomarańczowi przyszli.
Ajajaj.
Pomarańczowi nie są... Oni idą do nas. Są u nas.
To jest! To jest! My mamy tego dobrego. Obudowę, obudowę.
Są u nas, ale mogą mieć TNT. Albo kill off. Nie mamy seta.
Widzę ich, widzę ich. Czekaj, dobrzy są, dobrzy są. Ogarniają. Czekaj, nie, nie podchodź, on cię zwali. No dobrze, dobrze. Uważaj. Mają TNT, dobra. Mam sposób szybko na to. Szybki sposób.
Też. Dobra, zwaliłem go. Prawie, nie mają TNT. Już to mam lepszy pomysł po prostu. Pójdę tam do niego.
A myślisz, co ja robię?
Prawie! Nie, prawie spadł! Dawaj go, dawaj go, dawaj go tam.
Co jest? On nie spadł.
Żyjesz.
Jezu, ale on jest...
Kupuję seta, kupuję, mam seta, dobra. Jest dobrze.
Co jest?
On żyje? Dalej? Jak to możliwe?
Dobra, uderzyłem go, uderzyłem go.
Dobrze, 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 nie żyje.
Nie żyje? Dobrze.
Nie żyje.
I...
Ale drugi idzie.
No nie. Co oni robią? Ale oni się po co? Się tak po to, że to jest hit.
Kurde no, 11 HP ma. No tu nie można budować! Nie no, ten Coxcraft to jest scam, to nie można nigdzie budować. Ta mapa chyba jest najbardziej wnerwiająca. Tu nigdzie nie można budować.
Biorę diamenty i ulepszenia robimy.
Na maksa od razu. Dobra, kupiłem ten, kill off.
Idzie pomarańczowy na mnie ze zbrojką. Ze wszystkim. On jest ulepszony, człowiek.
Przepocony.
Tak. Ale strefę mu założyłem. 2 HP, zbrojka żelazna i cały enchantowany. I 2 HP mu tylko zostało, co ja z drewnianym mieczykiem i bez zbrojki.
Mamy jednego diamenta.
Ale oni są łatwi.
To idziemy im rozwalić beda?
Ale mu strefę założyłem.
Ten co na freelu! Nie, on se frajer na freeluku patrzył! Nie, no frajer. Jak można se na freeluku patrzeć?
Wywaliłem, ale się poświęciłem.
Jak on se na freeluku patrzy? Ma freeluka. Ale on nie ma ten. Nie ma Lunara. A nie, on ma Lunara, dobra. Nieważne. Dobra, lecę kupić nam seta. Mam tylko dwa diaksy, więc dobra, kupuję nam szybko seta. Weź sobie żelazną zbroję kup. Cyjan! Nie, to ty jesteś, Boże! Z daleka wyglądasz jak cyjan, który chyba nie żyje nawet. Nie, żyje, niebieski. A niebieski na tym serwerze to mają kolor cyjanowy.
Patrz, kupuję sobie takie już rzeczy, że to jest... Dobra, ale jestem ulepszony. Gdzie ty jesteś? A, tam jesteś.
Nawalanie w myszkę.exe. 4 diaksy były u pomarańczowych. U nich se kupię coś.
Wracaj się, wracaj się. Albo do nas.
Dobra, jestem u pomarańczowych, ale kupuję sobie mieczyk. Dobra, kupię mieczyk. Rozwalam pomarańczowym.
Okej.
Nie mają beda, nie mają beda.
Żeby oni zaraz przypadkiem do nas nie poszli.
Dobrze. Nie mają beda.
Walisz ich?
Jeden nie żyje, jeden nie żyje.
No widzę, widzę, widzę.
I spoceniec się nazywa. Nie, spokoziom. Nie, spoceniec, nie, spokoziom. Nie, Oleczek.
Dobra, idę, idę po niego. Widziałem, gdzie się chowa. Ale essa, ale oni się chowają, oni są słabi.
Oni są bardzo słabi. Dobra, że oni są mega dobrzy, ale... Wrzucę ci 12 złota do skrzynki.
Ej, gdzie on się schował?
Masz 12 złota w skrzynce.
Ej, on się gdzieś schował, ja nie wiem.
No ja idę, zaraz ten. Razem pójdziemy na niego to ten.
W jakiejś skrzynce.
W zwykłej. Masz 12 golda.
Ej, biali idą, oni chyba są dobrzy.
Dobra, ja idę na środek. 4 diamenty mam ogólnie.
Ale go rozwaliłem i sam się poświęciłem.
Ja się poświęciłem na nic.
Ja idę kill za kill.
Dobra, masz tutaj 12 złota, masz, rzucam ci. Kupuj sobie szybko seta.
Ale już mam.
A, to dawaj mi to złoto. Przyda się. Żelazny mieczyk, szybko wełna.
Ej, czekaj. Może Fireballa sobie kupię.
Dobry pomysł.
Ale że ja no tak pamiętam, ile to kosztuje, jak tak dawno nie grałem w Bedwarsy. A to jest jak jazda na rowerze, tego się nie zapomina.
A mógłby... Fakt.
Ale się wywalił.
Dobra,
Ej, idę do czerwonych na środek.
mam 4 diaksy. To kupuję nam ochronkę 2. Dobra, jestem. Ulepszenia. Ochronka 2 kupiona. Pokczamp.
Jestem na Emeralda.
O, dobra, dobra.
Nie mam nic, nie ma nic, bo jest pusto i czekam 12 sekund.
A, czyli nam zabrali.
Ale zaraz mnie tutaj dojadą pewnie we dwóch. A nie, ty tu jesteś.
Dobra, kto żyje? Kto żyje? Biały, biały żyje. Biały jest jeden, to idziemy na białego.
Biały i czerwoni.
Chodź na białego, dawaj, chodź ze mną.
Dobra.
Bo biali nie mają ten. Dobra, oberwał, oberwał. Jeden tylko jest. Ło, co on robi? Dobra, przyszedł. Spadaj.
O, jest!
Dobra, dobra, rozwal mu, rozwal mu, rozwal mu beda.
<laughs>
Lecisz, rozwalaj. Dobrze, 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 nie ma beda. Teraz go tylko trzeba dojechać, dasz radę.
Jest.
Dobra, to tylko... Co to miało być?
To jest. To jest. Coś jest u nas?
Nie, spadłem. Czerwoni idą na środku są.
Emeraldy farmią.
O, ktoś jest u nas. Czerwony jest u nas.
Szybko.
Lagi, mama, gigantyczne lagi. Ale spadłem. Spadłem, bo poszedłem do... Nie, nie mamy łóżka już, nie mamy łóżka.
Dobra, nie mamy łóżka. O, ale klata zrobiłem.
Oni nie mają czym zniszczyć nam.
On naprawdę nie ma czym zniszczyć. On ma diaksowy miecz, ale i diaksowy set, ale nie ma czym zniszczyć łóżka.
Idę, idę do nas.
No 1,5 HP przeżyłem. Nie miał czym nam zniszczyć łóżka, nie miał kilofa.
Żyjesz?
Tak, ten endstone nas uratował.
O, dobrze go położyłem. O, emeraldy. Dobrze, dobrze. Mam 4 diaksy i 4 emeraldy. Chodź na środek.
Ja diaksy mam chyba 3. Nie, już mam 8 mamy razem diaksów.
Dobra, jakąś protka?
Chodź, dawaj, kupujemy za 8 diaksów.
Żeby nie spadł, uważaj, nie na spadł.
Dawaj mi te 4 diaksy. To ja pójdę szybko kupię.
Masz, tylko nie spadnij.
Dobra, dzięki.
O, tutaj jeszcze diaksa mam. Jednego.
Dobra, to możesz jakiegoś trapa kupić.
Dobra. To idę też tam do ciebie.
Tutaj jest łatwiej dojść.
No.
Bo tak to się wala zaraz, dobra.
No.
Pancerz 3.
Jeszcze pułapka.
Idą, idą, idą. Rozwalają nam beda.
Kurde.
Kurde.
Dobra.
No co? Nie sklaczowałem, bo się nie da bloków stawiać. Nie, no po prostu kup cokolwiek. A.
Miksturki może kupię.
No strefa mi założył. 1 HP miał, 1 HP.
Kupuję.
Dobra, dawaj, obserwuję cię. Jeden idzie do ciebie. Jeden idzie do ciebie, jest na emeraldach już teraz. Drugi też. Masz rip, obydwoje mają diamentowe sety. I obydwoje mają chyba też diamentowe miecze. Jeden nie może ze środka wyjść.
Ale what the fuck?
Dawaj.
Esa.
Dobrze. Drugi na diamentach, bo nie mógł, zablokował się w jakimś bloku czy coś.
Co jest?
Jest już, jest już.
Co to ja?
Dawaj go. Dobrze. Dawaj refa. Pół serduszka.
Ale było klepa.
No dobrze, dobrze idzie. Znikłeś? Widać ci mieczyk, ale mniejsza. No i skończyło się. Dobrze, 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 dobrze.
Ale on mnie chciał porobić.
Dawaj firebola rzucaj.
Co?
Co to było?
Ja w most rzuciłem.
Co to było? No ja wiem, no ja widziałem u ciebie, jak rzucałeś most.
Weź ten kokstraf taki zbugowany jest.
Zepsuty serwer, dobra widzowie. Jak oceniasz tekstur paka po tej gierce całej?
9 na 10.
Essa z wami. Ile?
9 na 10.
No myślę, że też tak 9 na 10 wygląda naprawdę mega ładnie, zależy komu się podoba. I oczywiście możecie podawać w komentarzach jakieś teksturpaczki, jakie mam przetestować na odcinkach, to może pojawią się z nich odcinki. Bo ewentualnie możecie mi na tego maila, którego widzicie teraz na ekranie, przesłać własnego teksturpaka, ewentualnie jakąś mapkę od widza, też ją mogę nagrać. Oczywiście zostawiacie łapeczki w górę, subskrypcje, po więcej tego typu odcinków. 3 odcinki i lecimy z kolejnym odcinkiem daily. A coś jeszcze chcesz od siebie dodać?
Nie. Chcę powiedzieć, że zostawili łapeczkę w górę.
Tak, i wbijajcie do Błękita. Cześć!